Ok, tym razem kilka wariacji kołysek. Znasz już kołyszące dłonie, kołyszące stopy, nad nimi możesz pracować. W jaki sposób można pracować również nad kołyskami? Ustawienie stóp, to wiesz. Natomiast jeśli chodzi o twoją, twoje pachwiny, to tutaj w tym momencie możesz sobie po prostu dalej ustawić stopę, tak jak w przypadku na przykład yy, mieliśmy w latającym pająku dalej, tutaj również możesz sobie ustawić stopę i możesz się kołysać. Poczujesz rozciągnięcie w pachwinie. Jeśli to jest twój zakres ruchu, w porządku. Tutaj po prostu możesz sobie manipulować ustawieniem stóp. Następnie w przypadku kołysania można również manipulować kierunkiem. Możesz się kołysać po okręgu. W ten sposób. I powrót. Jeśli również chcesz akcentować yy, jedną ze stron stawu biodrowego oraz pachwiny, możesz się kołysać po skosie. Wówczas w tym momencie bardziej aktywuję tą stronę. I dokładnie to samo w tym przypadku. Bardziej tą stronę. Podobnie w tej pozycji ruchy głową. Dokładnie to samo. I to samo. Za siebie. Za siebie. Tak jak mieliśmy w przypadku Sfinksa, tutaj również możesz patrzeć za siebie. Kieruj najpierw wzrok, głowa, dłonie. Delikatnie, jeśli to jest twój limit, w porządku. W ten sposób. Następnie możesz zrobić kota, tak zwanego. Stoimy na czterech częściach, tak jak w pozycji do, do niemowlaka. I następnie podnosimy kręgosłup do góry. Wciągaj brzuch po prostu, po prostu w górę i następnie opuszczaj w dół. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Dokładnie to samo możesz robić, jeśli, jeśli czujesz, czujesz werwę, czujesz energię. Możesz dokładnie to samo robić w górnej pozycji kołyski, albo w leopardzie, albo w pająku. Góra, dół, góra, dół. To samo, skłony głową, skręty. Możesz się również tutaj pokołysać delikatnie. Następnie tutaj również możesz pobawić się, pobawić się barkami. Zaraz Ci pokażę, w jaki sposób. Mając wyprostowane ręce, zablokowane w łokciach, staraj się złączyć łopatki z tyłu ze sobą. O, w ten sposób. Widzisz, moje ręce się nie uginają. To jest coś w stylu właśnie zwisów pasywnych oraz aktywnych.
Łopatki ściągasz ze sobą. Jeśli czujesz się na siłach, możesz to samo zrobić w leopardzie albo w pająku. Powinieneś czuć, jak mięśnie najszersze grzbietu. Staraj się wyczuć te mięśnie, jak one się tam, one się tam poruszają, uelastyczniają. To są, to są właśnie, właśnie tego rodzaju kołyski. W każdej z tej pozycji możesz ruszać głową. Możesz również siedzieć w pozycji japońskiej w ten sposób, poruszać głową, poruszać torsem za siebie, patrzeć. To jest, to jest część właśnie uelastyczniania i, i resetowania organizmu.